Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za zaproszenie do, do udziału w tej konferencji. Szanowni Państwo, zostałem poproszony o przedstawienie kilku słów, kilku doniesień dotyczących cukrzycy, profilaktyki i leczenia cukrzycy w aspekcie w szczególności chorób układu krążenia. Ale ponieważ od pierwszego stycznia ma, ma być wdrożony, przynajmniej takie są plany, mam nadzieję, że one się nie zmienią, podatek od napojów słodzonych i tam szereg jeszcze innych rzeczy. Kilka słów chciałbym powiedzieć, ponieważ wprowadzenie tego podatku już było odraczane, od kilku lat o nim dyskutujemy, wciąż drżymy wszyscy, że, że znowu zostanie odroczony. To chciałem powiedzieć kilka, kilka słów, szanowni Państwo, na ten temat. Pamiętajmy o tym, że na konsumpcję oczywiście jedną z głównych czynników, które wpływa na konsumpcję, to generalna zasada jest cena produktu, ale również wpływają preferencje, zwyczaje, ceny innych produktów, naturalnie dochody i wiele, wiele innych czynników. Na cenę wpływają naturalnie podatki, subsydia, ulgi podatkowe, dopłaty. Chyba nie, nie, niewystarczająco często korzystamy z dopłat bądź ulg podatkowych w tym zakresie. I szanowni Państwo, konsumpcja naturalnie bezpośrednio wpływa i to ekonomiści, z którymi rozmawiamy, z którymi Państwo się spotykacie, z którymi ich wypowiedzi czytamy bądź słyszymy w mediach, naturalnie konsumpcja bezpośrednio wpływa na wskaźniki ekonomiczne i na tym się najczęściej ekonomiści koncentrują, w szczególności na wskaźnikach bieżących lub tych, których, których się mogą spodziewać za, w przyszłym roku, w kolejnym roku. Ale chciałem zwrócić uwagę, że konsumpcja bezpośrednio wpływa, wydaje się, że jest najsilniejszy, znaczy na pewno jest. Wybory żywieniowe są najsilniejszym czynnikiem warunkującym stan zdrowia człowieka. I konsumpcja, wybory żywieniowe wpływają na efekty zdrowotne, oczywiście w tym na chorobowość, jakość życia, na, na umieralność. Tych parametrów znowu można bardzo dużo wskazywać. Ekonomiści zarzucają w dyskusjach, że osoby związane z systemem ochrony zdrowia mają takie widzenie tunelowe, bo widzą tylko tą część lewą te, tego slajdu, czyli efekty zdrowotne, natomiast nie pamiętają o tym, że gospodarka, ekonomia, wskaźniki gospodarcze, dochody wpływają na stan zdrowia populacji. To wszystko jest prawda, ale szanowni Państwo, chciałem przekonać Państwa, że zależność jest również jest dwukierunkowa. Czy stan zdrowia populacji, o czym właśnie ekonomiści zapominają, bezpośrednio wpływa na na wskaźniki ekonomiczne, na dochody, na, na dochody całej populacji społeczeństwa. Wydaje mi się, że wręcz przeciwnie. Nie jest tak, że osoby, że osoby związane z eksperci, związani z systemem ochrony zdrowia Mają to widzenie tunelowe, że widzą tylko część. Myślę, że wręcz przeciwnie, że ekonomiści mają właśnie ten efekt tunelowy, znaczy widzą tylko wskaźniki ekonomiczne. Natomiast chciałem namawiać wszystkich do szerszego spojrzenia na problem, przede wszystkim długoletniego. Bo oczywiście, że efekty zdrowotne widzimy interwencji, w tym interwencji podatkowych oczywiście, widzimy często po latach. I później dopiero te efekty zdrowotne przekładają się na, na gospodarkę, na wskaźniki ekonomiczne. Szanowni Państwo, to jest jeden, jeden z przykładów, analiza opublikowana dwa tygodnie temu w, w Australii. Szanowni Państwo, oceniono, że jeśli by udało się uniknąć wszystkich nowych przypadków choroby wieńcowej w Australii, to w ciągu dziesięciu lat udałoby się zwiększyć produktywność o wartości ponad jednego procenta produktu krajowego brutto. Czyli najczęściej jak mówimy o kosztach ochrony zdrowia albo korzyściach, no to mówimy o kosztach bezpośrednich, o kosztach hospitalizacji, kosztach stentów, kosztów rozruszników, koszty, koszty, kosztach leków i tak dalej. Ale proszę zwrócić uwagę, że profilaktyka i leczenie chorób układu krążenia również wpływa na koszty pośrednie gospodarki i nawet się ocenia, że one są dużo większe, są wielokrotnie większe niż koszty związane z bezpośrednim leczeniem danej choroby. I to jest jeden z przykładów. Szanowni Państwo, od, y, koledzy z Australii ocenili, że, naj, naj, że to dotyczy oczywiście zarówno mężczyzn i kobiet, ponieważ mężczyźni chorują wcześniej na chorobę wieńcową, to na niebiesko są zaznaczeni mężczyźni. U nich ten efekt jest nieco większy niż u kobiet, ale u kobiet też jest, też jest wyraźny. I proszę popatrzeć, że w największym stopniu za y, to zwiększenie produktywności odpowiada w mniejszym stopniu przechodzenie wcześniejsze na emeryturę i na renty, czy wychodzenie z rynku pracy. W, w, w dalszej kolejności mniejsza efektywność pracy osób, które przychodzą chore do pracy. No jeśli ktoś ma niewydolność serca, no oczywiście, że pracuje, ale jego średnia produktywność, średnia efektywność pracy jest znacznie mniejsza. Następnie chorobowość, czyli nieobecność w pracy, no i wreszcie przedwczesne zgony łącznie. To tylko w przypadku jednej, jednej choroby, choroby wieńcowej, to jest, to jest efekt rzędu jednego procenta G D P. Szanowni Państwo, cukrzyca, wracając, przechodząc do cukrzycy, cukrzyca jest związana z kilkukrotnym zwiększeniem ryzyka występowania chorób układu krążenia, zawału serca, udaru mózgu, zgonu. Ocenia się, że u mężczyzn zwiększa ryzyko wystąpienia chorób układu krążenia dwu-trzykrotnie, u kobiet trzy do czterech razy. Ostatecznie wiemy o tym, że u osób bez cukrzycy kobiety mają mniejsze ryzyko wystąpienia zawału serca, albo inaczej, u nich występuje zawał serca, udar mózgu średnio osiem do dziesięciu lat później. Natomiast w przypadku, jak, już, jak jest cukrzyca, tej różnicy międzypłciowej nie ma.
Jeśli jest cukrzyca, ryzyko wystąpienia zawału serca u kobiety i mężczyzny z cukrzycą jest takie samo. I szanowni Państwo, to co ważne, to trzeba pamiętać o tym, że jeśli jest choroba wieńcowa, jeśli jest zawał serca, dlatego że cukrzyca jest bardzo silnym czynnikiem ryzyka, to wiele z tych osób ma zaburzenia gospodarki węglowodanowej. To jest jedna z analiz europejskich, do których w analizie włączono pacjentów z kilkudziesięciu krajów europejskich, prawie wszystkich europejskich krajów. I proszę popatrzeć, tylko jedna trzecia, tylko co trzeci pacjent po zawale serca nie ma zaburzeń gospodarki węglowodanowej, czy nie ma cukrzycy bądź stanu przedcukrzycowego. Tych pacjentów systematycznie oceniano, czy jest cukrzyca. Więc proszę popatrzeć, dwadzieścia siedem procent pacjentów deklarowało, wiedziało, że ma cukrzycę w tej grupie. Jeśli systematycznie badano, czy jest cukrzyca, rozpoznano ją jeszcze u trzynastu procent, łącznie proszę popatrzeć, czterdzieści procent pacjentów ma cukrzycę. Dodatkowo dwadzieścia pięć procent, czyli co czwarty pacjent ma nieprawidłową glukozę na czczo bądź upośledzoną tolerancję glukozy. Można to nazwać w cudzysłowie stanem przedcukrzycowym, bo rzeczywiście ci pacjenci mają większe ryzyko, bardzo duże ryzyko rozwoju cukrzycy w ciągu najbliższego roku, dwóch, trzech lat. No i wreszcie tylko co trzeci pacjent nie jest, nie ma cukrzycy i nie jest tak bardzo zagrożony jej, jej rozwojem. Szanowni Państwo, ten epidemia cukrzycy w ogóle w polskim społeczeństwie, w ogóle w społeczeństwach wysoko rozwiniętych, w Polsce w tej chwili mamy około trzy miliony osób z cukrzycą, ale w szczególności u pacjentów z chorobami układu krążenia wynika między innymi z epidemii otyłości. Państwo teraz widzicie wyniki badań, po raz pierwszy pokazywane, przedstawiane publicznie, dotyczące otyłości i wskaźnika masy ciała u osób z chorobą wieńcową. Szanowni Państwo, to są badania polskie, które realizowaliśmy w ciągu przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. To są badania, z, to pierwsze badanie realizowane było pod koniec lat dziewięćdziesiątych, ostatnie niedawno, cały okres obserwacji dwadzieścia lat ponad. I proszę popatrzeć, co kilka lat badanie było realizowane i proszę popatrzeć, stopniowy wzrost, niezależnie od wieku, czy to były osoby młodsze, czy starsze, stopniowy wzrost wskaźnika masy ciała. Nasi pacjenci co, kilka, co roku są nieco grubsi, co oczywiście implikuje również większą częstość występowania cukrzycy i wiele różnych powikłań. Ten efekt jest również widoczny niezależnie od płci. Na tym wykresie Państwo widzicie częstość występowania otyłości trzewnej, brzusznej, centralnej. Proszę popatrzeć, zarówno u kobiet, jak i, jak i u mężczyzn. Z każdym rokiem rośnie częstość występowania otyłości. To oczywiście się przekłada na właśnie między innymi na częstość występowania cukrzycy. Zresztą podobny trend obserwujemy w populacji polskiej. To są wyniki badań WOBASZ. WOBASZ pierwszego, pierwsze badanie WOBASZ jeden realizowane na początku wieku, WOBASZ dwa kilka lat temu. Obserwacja prawie dziesięcioletnia. Po lewej stronie mężczyźni, po prawej stronie kobiety. I proszę popatrzeć, w pierwszej W każdym wykresie po, po lewej stronie to jest odsetek osób z prawidłową masą ciała, na środku odsetek osób z nadwagą i po prawej stronie odsetek osób z otyłością. I proszę popatrzeć, że w szczególności u mężczyzn, ale również u kobiet to widać narastanie częstości występowania otyłości w polskim społeczeństwie. Szanowni Państwo, przechodząc do praktycznych zaleceń, to jaki mamy cel? Jeśli już mamy rozpoznaną cukrzycę, to jaki mamy w takim razie cel leczenia? No, uznaje się, że takim praktycznym celem jest stężenie hemoglobiny glikozylowanej poniżej siedmiu procent. Możemy he-, stężenie hemoglobiny glikozylowanej możemy traktować jakie, jako uśrednienie, tak w uproszczeniu, uśrednienie stężenia glukozy w ciągu ostatnich trzech miesięcy. No i oczekujemy, że osoba z cukrzycą, czy większość osób z cukrzycą, że jeśli jest dobrze leczona, to będą miały ten odsetek, ten, ten wynik badania poniżej siedmiu procent, ale przy czym u osób młodszych z krócej trwającą cukrzycą chcemy, żeby oni byli jeszcze lepiej leczeni i oczekujemy, że ten, ten wynik będzie poniżej sześć i pół procent, a osób starszych z długotrwającą cukrzycą, na przykład dwudziesto-trzydziestoletnią, ale również z powikłaniami cukrzycy, no to w pojedynczych przypadkach jesteśmy bardziej tolerancyjni wtedy rzeczywiście i akceptujemy nieco wyższe, niższe poziomy. Także tutaj indywidualizujemy ten cel, ale generalnie należy uznać, że dążymy do stężenia hemoglobiny glikozylowanej poniżej siedem procent. Szanowni Państwo, zarówno w leczeniu, jak i w profilaktyce cukrzycy, oczywiście wybory żywieniowe, dieta ma podstawowe znaczenie. No dzisiaj nie, nie ma wystarczająco dużo czasu, pan profesor Grabowski by mi odebrał zaraz mikrofon, dlatego wiele nie, nie mogę poświęcić temu czasu, ale na pewno jest bardzo ważna edukacja. Zarówno edukacja społeczeństwa w ramach profilaktyki występowania cukrzycy, jak i edukacja naszych pacjentów z cukrzycą w zakresie diety takiej, która, która pozwoli lepiej kontrolować cukrzycę, w tym poprzez zmniejszenie masy ciała. Drugim, drugim ważną interwencją jest aktywność fizyczna. I tutaj podkreślałem zarówno osób bez cukrzycy, jak i z cukrzycą, zarówno w profilaktyce, jak i w leczeniu cukrzycy, że aktywność fizyczna jest zdrowa, ważne, żeby była regularna. Uważa się, że trzysta minut tygodniowo, czyli pięć godzin umiarkowanego wysiłku fizycznego, to jest to, co jest, co oczekujemy. Ważne, żeby to była codzienna, czyli prawie codzienna aktywność fizyczna. Szanowni Państwo, oczywiście trzeba o tym pamiętać i to o tym edukujemy pacjentów, że duży wysiłek fizyczny zwiększa zapotrzebowanie na insulinę, w związku z tym może w niektórych przypadkach, przy niektórych sposobach leczenia cukrzycy powodować hipoglikemię, dlatego to oczywiście trzeba, trzeba pacjenta wyedukować, trzeba pacjentowi poświęcić niemało czasu, żeby on wiedział, to, to, to dotyczy zresztą też diety, żeby on wiedział, w jaki sposób należy podejmować aktywność fizyczną. Wreszcie, szanowni Państwo, farmakoterapia. Oczywiście współczesna medycyna nie może się obyć bez nowoczesnej farmakoterapii, w tym również Leczenie cukrzycy nie może się odbyć bez nowoczesnej farmakoterapii. Chciałem z Państwem się podzielić pewną refleksją. Do dwutysięcznego, mniej więcej do dwa tysiące ósmego roku tak naprawdę była taka, mieliśmy erę glukocentryczną. To znaczy koncentrowaliśmy się tylko na tej na stężeniu glukozy, bo właściwie nie było badań dowodzących, że leczenie cukrzycy zmniejsza ryzyko na przykład wystąpienia zawału serca albo niewydolności serca. Mieliśmy ewidencję oczywiście, że zmniejsza, leczenie cukrzycy zmniejsza ryzyko wystąpienia śpiączki cukrzycowej, zmniejsza ryzyko występowania takich powikłań jak niewydolność nerek, nefropatia, jak uszkodzenie narządu wzroku. Natomiast no, nie było y, takich mocnych dowodów na to, że tak naprawdę dzięki leczeniu cukrzycy możemy zmniejszyć ryzyko zawału serca. Potem y, była era bezpieczeństwa sercowo-naczyniowego, y, która y, polegała na tym, ponieważ rozwój medycyny, farmakologii powodował, że pojawiały się nowe badania, nowe molekuły. Część z tych molekuł znakomicie leczyła cukrzycę, obniżała stężenia glukozy, ale paradoksalnie się okazywało w pojedynczych przypadkach, że zwiększało się ryzyko występowania niewydolności serca czy zawału serca. Więc w, tych, w tej erze jako sukces traktowano, że jest lek, leczy cukrzycę, leczymy cukrzycę i leczymy pacjenta z cukrzycą i nie zwiększamy ryzyka wystąpienia zawału serca czy ryzyka rozwoju niewydolności serca. I ta era trwała mniej więcej do... Oczywiście te leki miały pewne inne korzyści. To nie jest tak, że wyłącznie, że nie miały żadnych korzyści. No ale w każdym razie koncentrowano się na tym, czy leczenie, diabeto- leczenie cukrzycy jest bezpieczne dla serca. Od, ta sytuacja się zmieniła w dwa tysiące piętnastym roku. Wtedy od tego roku obserwujemy publikację szeregu badań dotyczących przede wszystkim leków z dwóch grup, tak zwanych flozyn oraz inhibitorów G L P jeden, to jest analog jednego z hormonów, które poza te grupy te leków poza obok metforminy, poza skutecznym leczeniem cukrzycy, również są związa- ich stosowanie jest związane ze zmniejszeniem ryzyka rozwoju chorób serca, w tym niewydolności serca, również, również zawału serca, czyli poprawą, na pewno poprawą rokowania. Te, te dwie grupy leków mają zupełnie inny mechanizm działania, ale ich wspólną, wspólnym mechanizmem jest zmniejszanie masy ciała. W efekcie jest tendencja do zmniejszania masy ciała. Tak jest zresztą też w metforminie. Metformina, która jest od lat, jest starym lekiem stosowanym w diabetologii, również, również ułatwia zmniejszenie masy ciała u osób z cukrzycą, a tak, takiego mechanizmu nie obserwujemy przy wielu innych lekach stosowanych w leczeniu cukrzycy, również w przypadku na przykład insuliny. Flozyny są, mają ciekawy mechanizm działania, dlatego że one, upraszczając, zwiększają wydalanie glukozy z moczem. W związku z tym powodują również w następstwie wydalanie sodu, zwiększają wydalanie wody, mają taki mechanizm diuretyczny, ale zmniejszają, ponieważ zwiększają wydatek energetyczny, no bo glukoza powoduje, średnio się uważa, że powodują ubytek kalorii o około trzysta kilokalorii, ale dochodzą jeszcze, eksperci wskazują na być może inne efekty działania, ale wydaje się, że ten jest podstawowy. W ten sposób w każdym razie pewnie zmniejsza się masa ciała dzięki właśnie utracie kalorii z moczem. Szanowni Państwo, już nie wchodząc w szczegóły, chciałem się podzielić wynikami no, trzech analiz, trzech wynik, wyników badań. Jedno z tych badań oceniano w tym badaniu pacjentów z cukrzycą i chorobami układu krążenia. Jedną z flozyn właśnie, właśnie, proszę popatrzeć, wpływ na złożony, tak zwany złożony punkt końcowy, czyli uśredniony wpływ na ryzyko zgonu, zawału serca, hospitalizacji z choroby układu krążenia, szeregu innych punktów, no był istotnie, ryzyko wystąpienia tego, tych powikłań było istotnie mniejsze w przypadku flozyny o czternaście procent, ale to, co może ważniejsze, proszę popatrzeć. Pacjenci leczeni lekiem z grupy flozyn w porównaniu do pacjentów leczonych placebo mieli o trzydzieści pięć procent mniejsze ryzyko rozwoju niewydolności serca, hospitalizacji z powodu niewydolności serca. W przypadku zgonu z przyczyn sercowo-naczyniowych o, różnica wynosiła trzydzieści osiem procent i to, co może najważniejsze, różnica w przypadku zgonu z wszystkich przyczyn wynosiła trzydzieści dwa procent. To nie jest jedyne badanie, które wykazuje, że leki z tej, z tej grupy wydłużają, wydłużają życie u pacjentów z cukrzycą i chorobami układu krążenia, na przykład chorobą wieńcową czy niewydolnością serca. Ale szanowni Państwo, w ubiegłym roku opublikowano wyniki bardzo ciekawego, ciekawego badania, do którego włączano pacjentów nie tylko z cukrzycą, tylko po prostu z niewydolnością serca. I proszę popatrzeć, że wynik flozyny, to była badana inna flozyna, wynik flozyny, efekt działania flozyny był niezależny od tego, czy cukrzyca jest, czy nie jest. Rokowanie poprawiało się również u pacjentów z niewydolnością serca bez cukrzycy i to w bardzo podobnym stopniu, około dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu procent. Co więcej, to w kilka tygodni temu ogłoszono wyniki kolejnej analizy tego badania. Gdy się skoncentrowano na tej grupie pacjentów z niewydolnością serca, ale bez cukrzycy, okazało się, że leczenie flozyną zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy. Czyli mamy jeden, jeden z pierwszych dowodów na to, że za pomocą leku możemy zmniejszyć, stosowanego w pewnym stopniu profilaktycznie, możemy zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy. Nie tylko leczyć cukrzycę, ale, ale zmniejszyć. To jest jedna z pierwszych analiz, czekamy na kolejne tego, tego wyniki badań, ale już proszę popatrzeć w, perspe-, w perspektywie, jak być może zmieni się profilaktyka cukrzycy w tym, w tym zakresie. Oczywiście można się zadać, zadać pytanie, dlaczego się tak dzieje. No, eksperci jak zwykle mają różne opinie, ale wydaje się, że podstawowe znaczenie ma zmniejszenie masy ciała po prostu.
Szanowni Państwo, pan, pan profesor Witkowski mówił o korzyściach wynikających z wprowadzenia w Polsce programu K O S Zawał, ponieważ z tego programu korzyści odnoszą szczególnie, szczególnie osoby z cukrzycą. To dwa słowa. Szanowni Państwo, K O S Zawał zwiększa częstość pacjentów uczestniczących w rehabilitacji dwukrotnie, ale w szczególności siedmiokrotnie zwiększa częstość uczestniczenia w rehabilitacji w ciągu pierwszych dwóch tygodni po wypisie ze, ze szpitala. Co więcej, zwiększa dostęp do kardiologa, tak jak planowaliśmy, proszę popatrzeć, i przyspiesza mediana do pierwszej konsultacji po wypisie ze szpitala jest dwukrotnie mniejsza mediana, czyli ten w cudzysłowie uproszczeniu średni czas. I wreszcie, no, w przypadku lekarzy P O Z-u ten, ta różnica jest, jest niewielka. I w efekcie, w szczególności u pacjentów z cukrzycą, różnica w rokowaniu jest szczególnie duża. Z K O S zawał szczególnie dużą korzyść odnoszą pacjenci z cukrzycą. I szanowni Państwo, kończąc już, podkreślałem w swojej prezentacji potrzeby zarówno leczenia farmakologicznego, jak i niefarmakologicznego, zarówno leczenia, jak i profilaktyki cukrzycy. Ponieważ mamy dobę, w dobie pandemii aktywność fizyczna Polaków jeszcze się zmniejszyła. Mamy już pierwsze sugestie, że to się pewnie przełożyło również na, na, na masę ciała, średnią masę ciała Polaków, na częstość występowania otyłości. Pewnie to będzie miało w efekcie, będzie zwiększało częstość, częstość występowania cukrzycy. To, to w kolejnych badaniach będziemy, będziemy na to spoglądać, dlatego zachęcam do regularnej aktywności fizycznej. Od kilku lat organizujemy w listopadzie sobotni poranek bieg po plantach. W tym roku to są zdjęcia z tego, z tego biegu. O siódmej rano w listopadzie poranki mogą być magiczne. Zachęcam. Ale w tym roku, szanowni Państwo, zapraszamy do wielośrodkowego biegu dwudziestego pierwszego listopada o siódmej rano w wielu miejscach, w wielu miastach, w wielu miejscowościach. Spotkajmy się w mediach społecznościowych, ale spotkajmy się też ze znajomymi, nie w dużych grupach, ale o siódmej rano wyjdźmy i pokażmy, że aktywność fizyczna jest, jest ważna również w profilaktyce cukrzycy. Bardzo dziękuję.